Ten podcast może dalej istnieć i się rozwijać dzięki Państwa wsparciu w serwisie patronite kropka p l. Edukacja. Geoedukacja. Współczesne problemy Ukrainy. Ukraina jest naszym największym sąsiadem, oczywiście pomijając fragment Rosji, z którym graniczymy na północy, czyli obwód królewiecki. W Polsce mieszka blisko trzydzieści osiem milionów osób, podczas gdy na Ukrainie, według jednych z najnowszych danych, ludność szacowana jest na około trzydzieści osiem milionów osób. Ukraina jest niemal dwukrotnie większa od Polski, jednak zarówno w kwestiach powierzchni, jak i ludności trudno obecnie podać konkretne liczby z powodu tego, że na Ukrainie toczy się konflikt. Te liczby, które słyszeliście, dotyczą jej oficjalnie uznanych międzynarodowych granic. Jednak już wiosną dwa tysiące czternastego roku Rosjanie zajęli Krym, czyli półwysep Ukrainy znajdujący się nad Morzem Czarnym, a także wschodnie fragmenty jej kraju. Następny etap inwazji, który rozpoczął się dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, doprowadził do kolejnych zmian w zakresie obszaru, jaki kontrolowany jest przez państwo ukraińskie. Jednak pamiętajmy o tym, że cały czas jedyne oficjalne dane, jakimi się posługujemy, to te, które są uznane na arenie międzynarodowej, a uznane granice Ukrainy to właśnie te jeszcze sprzed dwa tysiące czternastego roku. Środowisko przyrodnicze na Ukrainie stwarza bardzo korzystne warunki do rozwoju tego kraju. Na przeważającej części terytorium występują bardzo korzystne warunki do rozwoju rolnictwa. Wynika to między innymi z klimatu, bo panuje tam klimat umiarkowany, ciepły, kontynentalny, gdzie jedynym problemem, jaki może się pojawiać, to pojawiające się czasami susze w okresie letnim. Jednak głównym czynnikiem umożliwiającym bardzo korzystne warunki do rozwoju rolnictwa na Ukrainie to bardzo żyzne gleby, czyli czarnoziemy.
Łącznie umiarkowany klimat, żyzne gleby, a także nizinne położenie większości obszaru oznaczają, że rolnictwo ma tutaj bardzo korzystne warunki do rozwoju i być może niektórzy z Was kojarzą, że w przeszłości Ukraina była nazywana spichlerzem Europy. Te korzystne warunki do rozwoju rolnictwa przełożyły się oczywiście na inne elementy środowiska. Jeżeli gdzieś występują bardzo żyzne gleby, będzie to oznaczało jednocześnie, że na tych terenach będzie występować mniej lasów, bo po prostu zostały one wycięte. Ukraina ma ich zdecydowanie najmniej w porównaniu do wszystkich sąsiadów Polski, bo stopień zalesienia wynosi tam zaledwie szesnaście procent. Dla porównania w Polsce lesistość wynosi około trzydzieści procent. Oprócz rolnictwa na Ukrainie także w dużym stopniu rozwinął się przemysł. Było to możliwe dzięki surowcom mineralnym, które znajdują się między innymi na wschodzie Ukrainy. Odnajdziemy tam węgiel kamienny czy rudy żelaza. Ważnym działem gospodarki Ukrainy jest także energetyka. Na terenie tego kraju znajduje się kilka elektrowni atomowych, które powodują, że niemal połowa produkcji energii elektrycznej powstaje właśnie dzięki ich istnieniu. Na hasło Ukraina i energia atomowa być może jedną z rzeczy, która przychodzi wam do głowy, jest katastrofa elektrowni atomowej w Czarnobylu, która miała miejsce dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Była to najpoważniejsza awaria elektrowni atomowej, która doprowadziła do silnego skażenia środowiska w jej sąsiedztwie, a także bezpośredniej śmierci kilkudziesięciu osób. Jednak o wiele większe straty obserwowane są w dłuższej perspektywie czasowej. Wybuch tej elektrowni doprowadził do pogorszenia stanu zdrowia wielu setek tysięcy ludzi, a ostateczna liczba ofiar, które zmarły w wyniku choroby popromiennej, jest trudna do oszacowania i liczby, które możecie spotkać, są bardzo rozbieżne, bo wynoszą od czterech do nawet dwustu tysięcy osób. Warto jednak pamiętać, że jest to jedyna tak groźna awaria elektrowni atomowej, a dzisiejsze nowo budowane elektrownie tego typu mają o wiele skuteczniejsze zabezpieczenia. Każdy z naszych wschodnich sąsiadów obrał nieco inną drogę po rozpadzie Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich.
Litwa skierowała swoją drogę całkowicie na zachód. Obecnie razem z Polską jest członkiem Unii Europejskiej oraz NATO. Białoruś od początku była krajem, który swoją przyszłość wiązał z Rosją. Ukraina, jako najpotężniejszy kraj, chciała pozostać neutralna. Zgodziła się oddać broń jądrową, która była rozmieszczona na jej obszarze, w zamian za gwarancję bezpieczeństwa. Władzę przez wiele lat w tym kraju sprawowali politycy, którzy dążyli do zbliżenia z Rosją. Jednak pod koniec dwa tysiące czwartego roku rozpoczęła się tak zwana pomarańczowa rewolucja, w wyniku której Ukraina wybrała kierunek zbliżenia z Zachodem. Niestety te zmiany nie spodobały się Rosji, czego pierwszą konsekwencją był rok dwa tysiące czternasty. Wojska rosyjskie przejęły Krym, z kolei na wschodzie Ukrainy separatyści ogłosili powstanie dwóch niezależnych republik, Donieckiej i Ługańskiej Republiki Ludowej. Do kolejnej fazy konfliktu, czyli dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, udało im się przetrwać tylko dzięki pomocy Rosji. W tamtym czasie Rosja nie angażowała się w sposób bezpośredni w ten konflikt, jednak wszystko zmieniło się w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy wojska rosyjskie przekroczyły granice Ukrainy i dążyły do zajęcia kraju. Największych postępów w zdobywaniu terytorium wojska rosyjskie dokonały we wschodniej części kraju. W początkowym etapie wojny zagrożony był także Kijów, na szczęście jednak wojskom ukraińskim udało się obronić przed najeźdźcą. Dzisiaj, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, wojna trwa już drugi rok i bezpośrednimi konsekwencjami są oczywiście straty nie tylko żołnierzy, ale także ludności cywilnej. W wyniku wojny niszczona jest także infrastruktura i mowa tutaj nie tylko o budynkach wojskowych czy jakichś strategicznych, ale niszczone są także szkoły, szpitale czy zwykłe domy. Miasta stają się terenami walk, ludność musi z nich uciekać i szukać nowego miejsca zamieszkania. Pomimo tego, że front, czyli granica pomiędzy dwoma walczącymi armiami, jest dosyć daleko od Kijowa, to wcale nie znaczy, że mieszkańcy Kijowa czy nawet Lwowa mogą czuć się bezpiecznie. Ich życie także jest zagrożone, ponieważ obszary znajdujące się w głębi terytorium Ukrainy są narażone na ataki rakietowe.
To bezpośrednie zagrożenie życia, zwłaszcza w pierwszej fali konfliktu z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, doprowadziło do tego, że wiele osób z tego kraju wyjechało za granicę. I duża część z nich, ponieważ jesteśmy najbliższym sąsiadem, trafiła właśnie do Polski. Wojna, która toczy się na terytorium Ukrainy, to nie tylko zniszczenie infrastruktury, ale także wpływ na działanie całej gospodarki. Część ludzi nie może pracować, ponieważ walczy na froncie. Część pól nie może być obsiana, ponieważ są zaminowane. Część produktów rolnych nie może zostać sprzedana, ponieważ szlaki transportowe na Morzu Czarnym są zablokowane przez Rosję i Ukraińcy nie mają którędy wywozić swojego zboża. Wojna wpływa na obniżenie wydajności całej gospodarki. Spada wielkość produkcji przemysłowej, zmniejsza się liczba turystów zagranicznych odwiedzających Ukrainę, a ma Ukraina bardzo ciekawe tereny, chociażby te znajdujące się nad Morzem Czarnym. Jednak problemy Ukrainy nie ograniczają się tylko do wojny, która się toczy na jej terytorium. Od wielu lat ten kraj cechuje ujemny przyrost naturalny. Na początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, a więc świeżo po ogłoszeniu niepodległości, Ukrainę zamieszkiwało około pięćdziesięciu dwóch milionów osób. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku liczba ludności w tych samych granicach wynosiła niecałe trzydzieści osiem milionów, czyli tyle co Polska. Tak duży spadek liczby ludności jest spowodowany wieloma czynnikami, do których możemy zaliczyć między innymi duże bezrobocie, niski poziom opieki medycznej czy wysokie koszty utrzymania rodziny. Te czynniki z jednej strony powodują, że na Ukrainie rodzi się mniej dzieci, a z drugiej strony powodują, że ludzie są zmuszeni do poszukiwania pracy poza granicami kraju i to kolejny czynnik, oprócz wojny, który powoduje, że ludzie wyjeżdżają za granicę. Jednak obecnie na terenach kontrolowanych przez władze ukraińskie szacuje się, że mieszka nieco poniżej trzydziestu dwóch milionów osób, a więc mniej niż w Polsce. Szacuje się także, że w wyniku wojny Ukrainę opuściło około czterech milionów obywateli.